Cześć kochani, witam Was serdecznie ponownie. Tak jak obiecałam, wracam do Was z dekoracją naszego mieszkanka. Mieszkamy tutaj już od prawie półtora miesiąca. Jeżeli ktoś nie oglądał wcześniejszego vloga, to przeprowadziliśmy się na Florydę z Kalifornii półtora miesiąca temu, ponieważ mój mąż dostał tutaj pracę. W końcu czuję się na tyle pewnie, że mogę pokazać Wam mieszkanko. Nie jest ono jeszcze w 100% dokończone, ale wygląda jako tako. Tak więc zapraszam Was serdecznie na mały tour. Mam filmiki, które nagrywałam podczas dekoracji, jak przywieźli nam meble, więc też je wszystkie wrzucę. Na początku zacznę od filmiku, który nagrałam jeszcze dla mojej mamy, jak tylko otworzyłam drzwi pierwszy raz do apartamentu. Niestety nie wiedziałam, że będę nagrywać wtedy jeszcze vlogi, więc jest on w takiej pozycji poziomej, ale mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. No, mam nadzieję, że będziecie mogli zaczerpać jakieś inspiracje z moich pomysłów na dekoracje i że będzie Wam się podobać. Proszę bardzo, zapraszam, przepraszam za bałagan, bo właśnie wnieśliśmy za ten karton, który mieliśmy. To nasze mieszkanko. Wchodzi się, tu będzie salon, proszę Państwa. Wyjście na balkon, kuchnia jest duża i bardzo ładna, to mi się bardzo podoba. Tutaj jest pralka i suszarka, zamknięta, bum, nowiutkie. W mieszkanku nikt nie mieszkał wcześniej. Pokażę Wam najpierw naszą sypialnię. Tutaj będę ja i Darek urzędować. Duża sypialnia, łóżko nam wejdzie. Nasza łazienka, mamy dwa zlewy, więc super. Lusterka podświetlamy. Nasz prysznic, też duży, fajny. Czyściutki, krótki. Tutaj, proszę Państwa, Daruś, który jest zagotowany noszeniem walizek. <laughs> Tu jest gościnna. Bardzo proszę, też duża szafa. Tu jest gościnna łazieneczka. Bardzo piękna. Wanny goście mają. I tu jeszcze jest takie małe miejsce, żeby upchać rzeczy. No, a tam u nas jest taka szafa, nie wiem, czy Wam pokazywałam. Jak się do nas wchodzi. Tu <laughs> mamy taką szafę. Są już tutaj. Czekam na panów od przeprowadzki, żeby pomogli mi to wnosić. I się powoli będziemy rozpakowywać, bo Darek jest w pracy w rozpakowywaniu.
Mam właśnie jeden karton i nie wiem, jak ci ludzie to robią. Jestem po prostu pełna podziwu i pozdrawiam wszystkich panów, którzy pracują przy przeprowadzkach. Jesteście zajebiści. Jeśli kiedyś ktoś wam powie, że kwiat nie przetrwa półtora tygodnia na przyczepie, jadąc z Kalifornii na Florydę w tym gorąco, to nie wierzcie im, bo mój przetrwał. I jeszcze trzy, na które czekam, bo nie dokopaliśmy do nich jeszcze, ale mam nadzieję, że wszystkie przeżyły. A się cieszę strasznie, kochani, się cieszę. Wszystko jest na miejscu. Zobaczcie, <laughs> jaki bałagan i ile rozpakowywania. No ale cóż, spakowaliśmy to, to teraz to rozpakujemy, tak? Wszystko się da ogarnąć. Ale ja już nie mam siły. No ale co? Nie mogę się już doczekać, aż Wam pokażę efekt końcowy, jak to wszystko. Tanki, zmęczyłeś się? Dziecko zmęczone jest. Zmęczone dziecko. Podstaw, czyli od mebli, które postawiliśmy w swoim salonie. Kanapa przyjechała z nami z Kalifornii, nie zmieściła nam się w całości w salonie, tak więc końcówkę tej kanapy, bo powinna być tutaj jeszcze taka druga część, ale nam się nie zmieściła, bo zasłoniłaby wejście do balkonu, tak więc ta część została na razie schowana, dopóki nie przeprowadzimy się do większego miejsca, a ta część kanapy została i uważam, że pasuje tutaj świetnie. Stolik musiałam kupić, tak samo stolik pod telewizor, bo nie mieliśmy takich w Kalifornii, znaczy mieliśmy, ale zostawiliśmy je dla naszych lokatorów, którzy wynajęli nasz dom, tak więc kupiłam nowe i naprawdę nie były drogie, a wyglądają moim zdaniem cudownie. Dywan przyjechał z nami z Kalifornii, na którym ten obecnie właśnie leży. On leżał u mnie w dużym salonie i lustro tak samo. Obraz na tą ścianę i powiem Wam, że jestem szczęśliwa, bo ten duży obraz, który przyjechał z nami z naszego domu z Kali, idealnie tu wejdzie. Będzie dość duży, ale wchodzi wymiarowo, więc ślicznie.
Chcę Wam jeszcze pokazać, jak wyglądają nasze atrakcje na naszym osiedlu, czyli siłownia, basen, sauna, clubhouse, do którego możemy zapraszać gości. Tak więc lecę szybko Wam nagrać jeszcze wideo. Tu jest mój apartament. Tutaj mieszkamy, dokładnie na górze, w tym miejscu na pierwszym piętrze. A tu, zobaczcie, jakie piękne niebo. To jest nasze osiedle. A tutaj już w tym budynku mamy basen, siłownię i wszystkie inne udogodnienia.